Hej, witajcie, nagrywa to już drugi raz, tak, już drugi raz. Wcześniej mi nie wyszło. Więc tak, wpisujemy przy ikon, to tam gdzieś szukamy, na przykład tego Google Pokémon karty, szukamy pewnej strony. Jak ona się teraz włączy, tak będzie wyglądała. Tutaj będzie takie zdjęcie czegoś tam, jakiegoś dziecka, tego dziecka, co tam jest, tak mi takie będzie mniej więcej wyglądało. Ja też miałam gotową kartę i ona się zapisało tutaj. To jest, zrobiłem jakiś błąd i nie chciałem też wczytywać. Ja na czym to polega teraz? Chyba nazwę trzeba zmienić. Chyba tak, bo to jest jaki ma mieć żywioł, na przykład niech będzie psychiczny, fioletowy do Chowdera. Tutaj wybieramy wygląd karty. Są trzy wyglądy. Tutaj level, nazwę i HP. <coughs> Tutaj się wybiera różne zdjęcia, na przykład, nie wiem, ja wybrałam wtedy Chowdera i niech zostaje na Chowderze. Tutaj jest podstawowa postać, czyli ta, która jest pierwsza, która jeszcze nie miała ewolucji i powinna mieć, czy nie chcecie, żeby miała. To jest <clears throat> która jest pierwsza ewolucja, to jest później ewolucja do tego i tutaj jest Pokémon X. I tutaj się wpisuje forma ewolucji itp., ale spoko. Tutaj na przykład wybieramy nazwę ataku, pistoleta wody, wybieramy ile ma odejmować, co robi. Ja tu napisałam R, bo nie wiedziałam, czy to było przedszkole. Dobra. <clears throat> C, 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 nazwijmy to i dobra. Dalej, tutaj damy psychiczny, takie coś tam. Poklikamy, dobra. Tutaj też skasujemy R i tutaj damy tak, dobra. I jeśli wejdziecie na stronę, to tą kartę powinniście znaleźć, jak chcecie sobie ściągnąć. Jest to tylko proszę tutaj drukarka. Jak drukować, tutaj macie wszystkie informacje dalej, tylko chciałam tak przedstawić główne rzeczy tej strony. Tutaj tego jest, tego jest, tego jest, tego jest, tego jest i tutaj jest opublikuj kartę. Tutaj mamy opublikowaną kartę. Strona nie jest super znana, ale całkiem dużo osób na nią wchodzi. Tak super znana nie jest, nikt jej chyba jeszcze nie przedstawiał na YouTubie. Więc tak ona wygląda. To są inne karty, które ktoś zrobił. Na przykład zabierzmy sobie to. Język karty polski.
Spoko, różne informacje o karcie są. I tutaj gdzieś powinno pisać, kto ją stworzył, ale dobra. Na razie to zostawmy. To są też inne karty, niektórzy wybierają bardzo ciekawe zdjęcia. Teraz tu być tylko do jakiegoś facecika. No dobra, tak to... Tak chciałem pokazać wam tą stronę. Według mnie jest bardzo fajna, podoba mi się. Pewnie wam też się spodoba. Może znaleźć stronę, może nie. Ale według mnie jest fajna. Dobra, to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie tego filmika.